Latem lejący się z nieba żar sprawia, że każdy z nas marzy o odrobinie przyjemnego chłodu. I to marzenie można spełnić w bardzo prosty sposób przy pomocy przenośnego klimatyzatora Welltec A C H. Mimo kompaktowych rozmiarów charakteryzuje się wysoką mocą chłodniczą, która w połączeniu z wydajnym wentylatorem pozwala na efektywne chłodzenie pomieszczeń o powierzchni nawet do siedemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Dokładna powierzchnia zależy od wielu czynników, takich na przykład jak stopień nasłonecznienia czy izolacja danego pomieszczenia. Mocno nasłonecznione poddasze będzie się nagrzewać znacznie szybciej niż zacieniony salon na parterze. Pomimo tak wysokiej wydajności, klimatyzator Welltec A C H jest niedrogi w użytkowaniu. Dzięki zastosowaniu ekologicznego gazu chłodniczego R dwieście dziewięćdziesiąt godzina jego pracy przy maksymalnej wydajności kosztuje jedynie dziewięćdziesiąt groszy. Dodatkowo posiada atest higieniczny P Z H, który oprócz gwarancji bezpieczeństwa oznacza, że klimatyzatory Welltec mogą być używane we wszelkich obiektach użyteczności publicznej, takich jak szkoły, przedszkola, żłobki czy zakłady opieki zdrowotnej. W zestawie z klimatyzatorem Welltec A C H znajdziemy szeroką gamę akcesoriów niezbędnych w codziennym użytkowaniu. Zacznijmy od rur do odprowadzania powietrza. W przeciwieństwie do większości urządzeń dostępnych na rynku, klimatyzator Welltec A C H ma w zestawie dwie sztuki. Dodatkowo za pomocą dostępnego w zestawie łącznika można je połączyć w jedną rurę o maksymalnej długości do trzech i pół metra. Tak długa rura pozwala na umieszczenie klimatyzatora w znacznej odległości od okna. Obydwie rury można również zainstalować w klimatyzatorze Welltec równocześnie. W takim trybie jedna rura odprowadza, a druga doprowadza powietrze do wybranego miejsca. Jest to szczególnie przydatne w zakładach przemysłowych, restauracjach, lokalach usługowych czy wszędzie tam, gdzie jedne miejsca nagrzewają się znacznie bardziej niż inne. Podłączoną do klimatyzatora rurę do odprowadzania powietrza należy wystawić na zewnątrz przez okno. W tym celu można wykorzystać dostępną w zestawie profesjonalną uszczelkę okienną Welltec W S czterysta W plus. Dzięki niej rurę odprowadzającą gorące powietrze można zamontować w wygodny sposób w oknie dowolnego typu. Taki sposób instalacji gwarantuje najwyższą wydajność klimatyzatora, ponieważ gorące powietrze z zewnątrz nie będzie się dostawać do chłodzonego pomieszczenia. Alternatywą dla uszczelki okiennej jest regulowana listwa okienna. Sprawdza się najlepiej przy oknach przesuwanych. Jednak dzięki łącznej długości stu pięćdziesięciu centymetrów pasuje również do standardowych typów okien. Kolejnymi elementami zestawu akcesoriów klimatyzatora Welltec są dwa piloty zdalnego sterowania. Pierwszy z nich, wyposażony w czytelny wyświetlacz L C D, Pozwala na wygodne sterowanie wszystkimi funkcjami oraz podgląd aktualnej temperatury. Drugi pilot, Welltec R C trzysta sześćdziesiąt, umożliwia podłączenie klimatyzatora do sieci Wi-Fi. Można wówczas sterować jego pracą przez internet za pomocą intuicyjnej aplikacji mobilnej. Ale to nie wszystko. Pilot R C trzysta sześćdziesiąt pozwala na sterowanie przez Wi-Fi dowolnym domowym urządzeniem wyposażonym w podczerwień. Klimatyzator Welltec jest przystosowany również do pracy na zewnątrz pomieszczeń. Wówczas za pomocą rury wtłacza zimne powietrze do docelowego pomieszczenia. Takie ustawienie klimatyzatora skutecznie redukuje jego głośność oraz poprawia wydajność. Niezależnie od ustawienia klimatyzator Welltec jest urządzeniem wielofunkcyjnym. Nie tylko przyjemnie schłodzi powietrze w gorące dni, ale również skutecznie je ogrzeje w te chłodniejsze. Ale to nie wszystko. Po podłączeniu rurki do odprowadzania skroplin, klimatyzator zamienia się w przenośny osuszacz powietrza o wydajności nawet do siedemdziesięciu litrów na dobę. Niezależnie od wybranej funkcji, podczas pracy klimatyzator Welltec A C H oczyszcza powietrze za pomocą dwóch skutecznych filtrów zatrzymujących kurz oraz inne drobne zanieczyszczenia. Filtry można bardzo łatwo zdjąć i odkurzyć za pomocą odkurzacza albo przepłukać pod bieżącą wodą. Podsumowując, Welltec A C H to wydajny, wielofunkcyjny klimatyzator, który dzięki bogatemu wyposażeniu znajdzie zastosowanie w każdym domu czy biurze.